W lipcu Przysucha stała się stolicą polskiej siatkówki plażowej Lewiatan Mazowia Beach Ball Przysucha. Siatkarze rywalizowali o Superpuchar Polski w kategorii kobiet i mężczyzn na 4 boiskach przez 3 dni przy najlepszym dopingu stworzonym przez mieszkańców naszego powiatu i gości z całej Polski. O oprawę i miłą, wesołą atmosferę pomiędzy rozgrywkami zadbały cheerleaderki z grupy Bel Arto i niezastąpiony DJ Ucho. Tuż obok boisk znajdowały się stoiska, na których każdy znalazł coś dla siebie. Dużym zainteresowaniem cieszyło się stoisko z dietetykiem, przy którym można było zbadać poziom tkanki tłuszczowej, poznać tajniki dietetyki oraz wypić zdrowy koktajl z owoców i warzyw. Najmłodsi chętnie korzystali ze zajęć skimboardingu, dmuchanych zjeżdżalni i stoisk z watą cukrową i lodami. Tuż obok turnieju głównego odbyła się akcja Surf w przyszłość, skierowana do najmłodszych, którzy poznali tajniki siatkówki plażowej oraz zagrali mini turniej, zdobywając nagrody i medale. Do słonecznej Przysuchy przyjechali także znani sportowcy, a wśród nich byli reprezentanci polscy w siatkówce. Spotkanie oko w oko z gwiazdami wzbudziło wśród najmłodszych wiele pozytywnych emocji i uśmiechów na twarzy. Gwiazdy nie przyjechały tylko promować siatkówkę. Tam, gdzie duży turniej, tam też możliwość zrobienia czegoś dobrego dla drugiego człowieka i tak też się stało. Charytatywny mecz gwiazd, w którym wystąpili Michał Wiśniewski, wicemarszałek województwa mazowieckiego Rafał Rajkowski, Paweł Zagumny, Bartosz Heller, Grzegorz Bociek, Jakub Bucki, Wojtek Zaliński, Dominik Witczak, Marcin Lepa, Tomasz Rosiński oraz DJ Ucho zagrali dla chorej Zuzi. Wynik spotkania nie był ważny, najważniejsza była dobra zabawa i uśmiech na twarzy Zuzi. Sędzia tego zabawnego meczu zadbał o atrakcję dla sportowców, dodając im coraz to inne utrudnienia w postaci kar.
Ludzie dobrego serca chętnie licytowali gadżety, książki, koszulki, a także możliwość zagrania w tym pięknym, bo wartościowym meczu. W niedzielne popołudnie zmierzyły się najlepsze pary turnieju. Pierwszy mecz o trzecie miejsce rozegrała Aleksandra Zdon i Izabela Zackiewicz oraz Kinga Legieta i Aneta Kaczmarek. Lepsza okazała się para Zdon-Zackiewicz. Następnie mecz o brąz rozegrały pary męskie w składzie Jarosław Lech i Bartłomiej Dzikowicz oraz Michał Kądzioła i Marcin Ociepski. Brąz zdobyła para Lech-Dzikowicz. Najlepszą motywacją dla sportowca jest doping, którego nie zabrakło w Przysusze. To tu nawet meksykańska fala przeszła w zwolnionym tempie, by ten turniej trwał dłużej.
Nikt nas nie goni, spokojnie. Tak jest, mamy na
Tuż po godzinie 15 rozpoczęła się prezentacja par finałowych kobiet w składzie Michaela Kubiczkowa i Michala Kvapilowa oraz Magdalena Saad i Dorota Strąg.
Po zaciętej rozgrywce złotą parą turnieju została para Kubiczkowa-Kwapilowa z Czech.
Szanowni Państwo, proszę wstańmy, podziękujmy za wielką walkę.
Najlepsze pary męskie w składzie Jan Hadrowa i Donovan Zaworonok oraz Jędrzej Brożyniak i Piotr Janiak zagrały finał o najwyższy stopień podium i Superpuchar Polski. Złoto wywalczyła para Brożyniak-Janiak.
Szanowni Państwo, dostaliśmy na trybunach już za chwilę dekoracja, już za chwilę
Galę wręczenia nagród otworzyło podziękowanie dla sędziów, zawodników, wolontariuszy, organizatorów i sponsorów tego wielkiego wydarzenia.
Zapraszamy organizatorów, zapraszamy również wolontariuszy, zaraz za nimi. Zapraszam serdecznie.
Dla najlepszych par turnieju i wyróżniających się zawodników przygotowane zostały pamiątkowe puchary i medale z herbem miasta Przysucha.
Pan Piotr Kostka,
Najpierw zaprezentowały się najlepsze pary żeńskie w składach.
Piotr Borucki, Dorota Świercz, firma Hortex. Czwarte miejsce. Aneta Kaczmarek, Kinga Legieta, Tatarek Team. Są na podium, wielkie brawa! Prosimy najpierw o wręczenie medali, a następnie o wręczenie... To oczywiście nie wszystko. Medale na miejscu drugie. Ja jestem zwycięzcą, ty jesteś zwycięzcą. Wszyscy jesteśmy tutaj zwycięzcami. Dorota Strąg, Magdalena Saad. Na drugim miejscu Super Pucharu.
Są sportu na plaży. Medale za pierwsze miejsce.
Tuż po nich zaprezentowały się zwycięskie pary męskie w składach. Po rozdaniu nagród na boisku wystrzeliło konfetti i polał się szampan, a wspólna zabawa trwała jeszcze długo po zakończeniu turnieju. Miejmy nadzieję, że takie wydarzenia będą częściej gościć na terenie powiatu przysuskiego.